Trenerze, no obsada była jaka była, ale szóste miejsce Kingi Rajdy to jest jej życiówka i wynik pozytywny, chociaż po pierwszej serii zapowiadało się na jeszcze lepiej.
Czy generalnie takie stabilne skakanie, można powiedzieć, że wszystkie te skoki ona kręciła się między tym miejscem czwartym a szóstym. Ten finałowy skok nie był tak fajnie techniczny jak te skoki poprzednie. Mimo wszystko udało się to naprawić Kindze w powietrzu i wywalczyła ile się dało i myślę, że dobry konkurs w jej wykonaniu.
Kinga nam rośnie w oczach, my takie wrażenie odnosimy. To już nie jest zawodniczka, która boi się tego, że to są zawody, taka cichutka gdzieś. Ona jest pewna siebie tutaj, troszkę żartuje, troszkę tak na luzie podchodzi do tego wszystkiego.
Nie wiem, czy do końca na luzie, natomiast na pewno się zmienia i przede wszystkim nabiera doświadczenia, bo o Kindze to już słyszymy w Polsce ładnych parę lat, natomiast nawet wczoraj oglądaliśmy taką statystykę, to ona ma dopiero kilkanaście startów w Pucharze Świata. Porównując do tych najlepszych zawodniczek, które mają już po kilkadziesiąt startów, to jednak tego doświadczenia nie ma tak dużego i trzeba po prostu startować i nabierać doświadczenia, bo mimo wszystko fajnie jest skakać, ale najważniejsze jest to, żeby dobrze prezentować się w zawodach i to doświadczenie trzeba zdobywać i wykorzystywać każdą szansę do tego, aby móc rywalizować i móc jakby mierzyć się ze swoimi emocjami też.
Tych szans trzeba szukać. Z czego wynikało to odpuszczenie trzeciej serii wczoraj treningowej?
Nie czuła się do końca w pełni sił. Ma taki trochę ciężejszy tydzień i były dwa dobre skoki, nie trzeba było poprawiać czegoś, szukać jeszcze. Sprzęt był wytestowany, także była gotowa do rywalizacji.
Tutaj też było ważne to, żeby sprawdzić się na tle rywalek z zagranicy. Tych krajów może nie było dużo, ale jakie są wnioski na bazie tych dwóch dni?
Nie było dużo krajów, ale mieliśmy Słowenki pierwszą ekipą. To jest dosyć duży wyznacznik, bo to jest ekipa, która może nie dominuje, ale jest jedną z trzech tych najważniejszych i najlepiej prezentujących się na świecie. No jesteśmy w całkiem innym miejscu jak w zeszłym roku o tej porze, bo w zeszłym roku o tej porze to gdzieś byliśmy tam z tyłu, szukaliśmy drogi, jak do tego dojść. W tej chwili jedna zawodniczka, ta Kinga, już jest w stanie rywalizować z tymi najlepszymi zawodniczkami i to jest bardzo dobre. Myślę, że do zimy jeszcze trochę pracy, wiemy, w którą stronę podążać i spokojnie, spokojnie przepracujemy te miesiące, tak żeby zimą już nie tylko Kinga była, a minimum dwie regularnie, trzy, a myślę, że nawet jest szansa na to, żeby cztery zawodniczki punktowały w sezonie zimowym.
Idąc tak jeszcze od dołu tabeli, to no bardzo przeżyła ten start Nicole Konderla. To jest szalenie taka no, ambitna dziewczyna, bym powiedział. Natomiast Wiktoria Przybyła na plus chyba musimy zaliczyć ten występ, no bo debiut jakby nie było.
Obie bardzo emocjonalne, tylko po dwóch różnych skrajnościach. No nie? To jest kwestia nabierania doświadczeń, bo dla tych zawodniczek między nimi jest dosyć duża, mimo wszystko różnica wiekowa, natomiast jeśli chodzi o doświadczenie, to jest tak samo nikłe. I każdy ten start to jest nowe doświadczenie. Apetyty rosną w miarę kolejnych startów i też się robi trudniej. To nie jest tak, że jest łatwo. Wiktoria się wróciła po bardzo kiepskich skokach ostatnie dni. Zaryzykowaliśmy trochę ze sprzętem po wczorajszym dniu i poszliśmy wa-bank. Zagrało to wszystko i dzisiaj te skoki miały trochę inny wygląd. W przypadku Nicole pierwsze dwa skoki były takie pod kontrolą emocjonalną, natomiast pod kontrolą emocji i technicznym. Natomiast ten Ten finałowy trochę poszła na żywioł i bardzo mocno spóźniony, a przy tak niskim rozbiegu to no nie ma szans odlecieć. To trzeba jeszcze trochę popracować, żeby te skoki były powtarzalne, bo potrafi już skakać tak, że potrafi sprawić niespodziankę.
Joanna Szwab nam wróciła, troszkę tej prędkości przybyło. Sama mówiła, że nareszcie nitro było z czego tam z tego progu wylecieć. No i zbliżyła się nawet do Kamili Karpiel, która z kolei chyba troszkę gorzej niż wczoraj te treningi.
No do Asi przede wszystkim to, co było bolączką wczoraj podczas ostatnich dni. Ogarnęliśmy temat, to jeszcze nie są prędkości najwyższe, ale już takie pozwalające uzyskiwać jakieś odległości. Dla niej ten start myślę na plus. Kamila dzisiaj to nie były skoki tak fajne, czyste jak w dniu wczorajszym. Być może troszeczkę też fizyczność dzisiaj nie grała w 100%, żeby ta przysłowiowa noga była świeża, było takie dobre pchanie do progu i nie wychodziły jej te skoki tak jak w dniu wczorajszym.
Jakie plany teraz? Wakacje przed naszymi zawodniczkami, czy one mają już się za sobą?
Różnie, bo Kinga już jest po wakacjach, miała trochę, generalnie jest trochę w innym cyklu treningowym. Dla wszystkich najbliższy tydzień jest takim tygodniem luźniejszym, czyli nie mamy w planie jakichś większych zajęć. Będą indywidualne zajęcia dla niektórych zawodniczek, nie dla wszystkich. I spotykamy się kolejny raz na skoczni w takim cyklu przed lotosami. Kolejny start to są nasze lotosy.